Hołownia wiedział, że wpadł w pułapkę. Kiedy otworzył usta, by ostro zaatakować pałac, wydawało mu się, że ma przewagę, że opinia publiczna stanie po jego stronie, że prezydent będzie się musiał tłumaczyć. Tymczasem wystarczyły dwa zdania ze strony głowy państwa, by cała narracja runęła jak domek z kart. W jego gabinecie panowała dusząca atmosfera nerwów i złości. Doradcy siedzieli z opuszczonym wzrokiem, nie śmiąc powiedzieć, że ostrzegali go przed tą konfrontacją. W parlamencie posłowie obserwowali go z mieszaniną satysfakcji i niepokoju. Zapowiadał twardą obronę demokracji, a w oczach widzów nagle stał się hamulcowym obronności i bezpieczeństwa. Wystarczyło, że prezydent Falkowski wypowiedział te słowa publicznie, z odpowiednią powagą i spokojem, aby stary instynkt narodowy obudził się w ludziach. Bezpieczeństwo państwa w Polsce zawsze było wartością nienaruszalną. Kto stawał przeciw niemu, stawał przeciw społeczeństwu. Hołownia uchwycił pilot leżący na stole i wyłączył ekran z transmisją. Nie mógł patrzeć na rosnące słupki poparcia dla decyzji prezydenta. Doradca podszedł niepewnie, próbując coś wymamrotać o natychmiastowej konferencji prasowej, ale marszałek jedynie uniósł rękę, nakazując mu milczenie. Nie miał jeszcze żadnej strategii. Nie miał nawet myśli, która mogłaby zmienić ten obraz sytuacji. Wszystko wymknęło się spod kontroli w ciągu kilkunastu minut. Tymczasem w Pałacu Prezydenckim atmosfera była odwrotna. Falkowski chodził powoli po gabinecie, słuchając meldunków. Ludzie na ulicach reagowali tak, jak przewidywał. Rosła fala poparcia, komentarze ekspertów w telewizjach mówiły o konieczności odpowiedzialnego przywództwa. Prezydent nie musiał już niczego udowadniać. Wystarczyło obserwować, jak przeciwnik utonie we własnym błocie. W mediach zaczęły pojawiać się pytania retoryczne. Jak to możliwe, że w chwili zagrożeń, które płyną z zewnątrz, kiedy świat jest coraz bardziej nieprzewidywalny, marszałek Sejmu decyduje się blokować program wzmacniania armii? Czy to brak doświadczenia? Czy celowa próba politycznego zysku kosztem państwa? Ludzie nie musieli znać odpowiedzi. Wystarczyło samo pytanie, by zaszczepić nieufność. Na ulicach miast pojawiało się coraz więcej osób. Demonstracje nie były organizowane przez partie polityczne, po prostu ludzie wychodzili, aby pokazać swoją frustrację wobec tego, co usłyszeli o działaniach Hołowni. W Warszawie pod Sejmem skandowano hasła domagające się odblokowania ustawy bezpieczeństwa. Niektórzy nieśli transparenty z prostymi słowami: nie grajcie naszym życiem.
Hołownia stał już wtedy przed ogromną presją. Każda minuta bez jego reakcji pogarszała sytuację. W końcu zacisnął zęby i zdecydował się na transmisję na żywo. Wyszedł przed kamery, próbując przywołać uśmiech, który dotąd był jego największą bronią. Ale tym razem ten uśmiech był wymuszony i pełen strachu. Głos zadrżał mu na początku wypowiedzi, gdy próbował tłumaczyć, że chodzi o kontrolę procesu legislacyjnego, o konieczność dyskusji nad zapisami. Nikt nie chciał tego słuchać. W momencie, gdy mówił o rozważeniu kosztów, w internecie wybuchła kolejna fala oburzenia. Ludzie cytowali te słowa jako dowód, że marszałek oderwał się od rzeczywistości. A prezydent? On siedział już wtedy w ciszy swojego gabinetu i słuchał. Każde słowo Hołowni tylko wzmacniało jego pozycję. Każda nieudolna próba obrony przeciwnika dodawała mu powagi. Wreszcie nastąpił moment, który do dziś komentują analitycy polityczni. Falkowski zadzwonił bezpośrednio do Hołowni, wiedząc, że rozmowa zostanie przechwycona przez media. Gdy marszałek odebrał telefon, cała Polska mogła zobaczyć jego przerażenie na wizji. Prezydent zapytał spokojnie, bez cienia emocji, czy marszałek naprawdę chce brać odpowiedzialność za każdą potencjalną ofiarę, którą mogłoby przynieść opóźnienie tej ustawy? Czy chce, aby jego nazwisko było kojarzone z zaniedbaniem państwa? Hołownia nie był w stanie odpowiedzieć. Cisza, którą można było usłyszeć w całym kraju, była gorsza niż jakiekolwiek słowa. Po zakończeniu połączenia w studiu panowało milczenie. Komentatorzy nie mieli gotowych fraz. Sondaże poparcia zmieniały się na oczach wszystkich. Hołownia odsunął się od kamer, jakby nagle zrobiło mu się słabo. Nie wiedział już, jak z tego wyjść. Nie wiedział, co zrobił. Było za późno. Prezydent w tym czasie wezwał generałów i ogłosił natychmiastowe procedury awaryjne, dzięki którym część ustawy mogła wejść w życie bez głosowania. Społeczeństwo przyjęło to jako męski, zdecydowany krok. Na ulicach ludzie skandowali jego nazwisko, a dla Hołowni nie mieli już ani współczucia, ani cierpliwości. Gdy zapadł wieczór, media były jednogłośne. Marszałek popełnił największy błąd w swojej politycznej karierze. Przecenił własne możliwości, nie docenił siły prezydenckiego autorytetu, a przede wszystkim nie zrozumiał, że są momenty, których nie wolno wykorzystywać do politycznych gier. Tę noc zapamięta jako porażkę, która pozostanie z nim na zawsze. Prezydent Falkowski natomiast nie wypowiedział już tego dnia ani jednego zdania. Nie musiał. Ludzie powiedzieli wszystko za niego. Hołownia został sam, zamknięty w gabinecie, wpatrzony w ciemną szybę, w której odbijał się ktoś, kogo nie chciał widzieć. Polityk bez kontroli nad sytuacją, bez planu, bez poparcia.
I właśnie wtedy dotarło do niego, że sprzeciw wobec prezydenta był nie tyle aktem odwagi, co brakiem wyobraźni. Gdy próbował zbudować swoją pozycję kosztem głowy państwa, nieświadomie otworzył drogę do definitywnego końca swojej. Prezydent wygrał bez jednego niepotrzebnego ruchu. A Hołownia zrozumiał, że są bitwy, których nie wolno zaczynać, jeśli nie jest się gotowym ich zakończyć. Tylko że ta refleksja przyszła za późno. Najpóźniej jak się dało. I wtedy już nic nie dało się cofnąć. Hołownia wrócił do domu późno, ale dobrze wiedział, że sen tej nocy nie przyjdzie. Czuł w płucach ciężar odpowiedzialności, której nie był przygotowany ponieść. Jeszcze niedawno śmiał się do kamery, pewny siebie, przekonany, że prezydent nie odważy się zaatakować go tak otwarcie. Teraz już nie było w nim ani śladu tej pewności. Świat zwęził się do jednego pytania: co dalej? Próbował znaleźć spokój, ale każde spojrzenie na ekran telefonu tylko pogrążało go bardziej. Komentarze w internecie były bezlitosne. Ludzie nie przebierali w słowach. Nie widzieli w nim już człowieka walczącego o demokrację, jak lubił o sobie myśleć, lecz kogoś, kto lekkomyślnie naraził kraj na ryzyko. W polityce liczyły się emocje, a te były teraz całkowicie przeciwko niemu. Prezydent Falkowski nie świętował triumfu. Wiedział, że sukces w polityce to chwila, przebłysk, który znika szybciej niż się pojawia. To, co wyglądało jak zwycięstwo, mogło jutro zamienić się w ciężar. Ale jedno było pewne. Jego narracja wygrała tego dnia. Ludzie poczuli, że ktoś ich broni, że stoi po ich stronie. To było bezcenne. W nocy Pałac Prezydencki nie spał. Generałowie i ministrowie omawiali nowe kroki. Ustawa bezpieczeństwa miała wejść na szybką ścieżkę i zostać ogłoszona bez udziału Sejmu. Falkowski jasno postawił warunek. Nikt nie może blokować działań, które powinny chronić obywateli. Nie tym razem. Nie, kiedy przeciwnik sam oddał mu polityczną broń do ręki. W mediach międzynarodowych zaczęły pojawiać się artykuły o polskim kryzysie. Jedni pisali o konfrontacji władz, inni o ryzyku destabilizacji. Ale większość komentatorów wskazywała, że to prezydent prezentuje się jako ten, który ma plan i kontrolę nad sytuacją. Wizerunek Hołowni za granicą był coraz gorszy. Młody, ambitny, ale nieodpowiedzialny. A to dla polityka łatka trudna do zmycia. Kiedy nad ranem Warszawa budziła się do życia, przed Sejmem nadal stali demonstranci. Nie rozchodzili się, bo czuli, że coś się zmieniło. Nie chcieli już tylko słów, oczekiwali działania.
Prezydent dał im poczucie, że walczy o ich interes. Hołownia przeciwnie, w ich oczach stał się symbolem przeszkody, jaką elity polityczne potrafią czasem postawić przed narodem. W tym czasie marszałek znów spotkał się z doradcami. Dyskutowali długo, podniesionymi głosami. Proponowano różne wyjścia, konferencje, wycofanie się z decyzji, próbę rozmowy z prezydentem, ale każda opcja wyglądała jak przyznanie się do porażki. Hołownia bał się, że jeśli ustąpi, jego autorytet rozpadnie się już całkowicie. A jeśli nie ustąpi, każda kolejna godzina będzie obracała opinię publiczną coraz bardziej przeciwko niemu. Jednak polityka nie czeka, tym bardziej polityka kryzysowa. Gdy przyszła kolejna fala informacji z pałacu, sytuacja Hołowni stała się jeszcze trudniejsza. Prezydent poinformował, że podpisuje dekret tymczasowy i wprowadza niektóre elementy ustawy w życie bez uchwały Sejmu. W jednym ruchu unieważnił blokadę marszałka, pokazując jednocześnie jego bezradność. Media natychmiast to podchwyciły. Komentatorzy prześcigali się w analizach, lecz konkluzja była zawsze ta sama. Do starcia dwóch instytucji doszło, ale zwycięzca może być tylko jeden. Falkowski okazał się politykiem, który kontroluje przebieg wydarzeń, a Hołownia kimś, kto reaguje z opóźnieniem na własne błędy. Wewnątrz Sejmu zaczęły się słychać głosy, że może czas wymienić marszałka. Kilku posłów z jego własnego zaplecza zaczęło szeptać po korytarzach, że zbyt wielkie ryzyko wiąże się z dalszym opieraniem się prezydentowi. Sojusze zaczęły chwiać się niebezpiecznie. Zagraniczne media zapowiedziały wizyty korespondentów przy ulicy Wiejskiej. Polska znowu znalazła się na pierwszych stronach gazet, ale w sposób, którego Hołownia się nie spodziewał. On sam zaczął rozumieć, że jego pozycja nie jest już stabilna. Stawał się figurą, którą reszta może w każdej chwili poświęcić, aby ratować siebie. Prezydent patrzył na to z lekkim dystansem i mieszanką chłodnej satysfakcji oraz ostrożności. Nie chodziło o to, aby pogrążyć Hołownię. Chodziło o to, by wszyscy inni zapamiętali lekcję. W polityce istnieją linie, których przekroczenie może oznaczać polityczne samobójstwo. A Hołownia właśnie taką linię przekroczył i zrobił to z uśmiechem przed kamerami. W końcu przyszło mu zmierzyć się z własnym wyborem. Wiedział, że jeśli teraz nie ustąpi, jego nazwisko może stać się symbolem błędów bardziej bolesnych niż wszystkie dotychczasowe porażki polskich polityków. To nie prezydent go niszczył. To on sam zapędził się w miejsce, z którego nie ma dobrego wyjścia.
I dopiero teraz zrozumiał, że konsekwencje tej decyzji były nieuniknione od chwili, gdy postanowił wypowiedzieć te pierwsze słowa przeciwko pałacowi. Hołownia siedział w fotelu, a na jego twarzy malowała się rezygnacja. Kiedyś czuł, że polityka może być miejscem dialogu, gdzie słowo i argument prowadzą do wspólnego celu. Dziś widział jedynie mur zbudowany z nieufności, emocji i gniewu, który sam pomógł postawić. W Pałacu Prezydenckim trwały narady. W mediach kreowano jego wizerunek jako tego, który stanął przeciwko państwu, a w społeczeństwie narastała niecierpliwość. Wszystko, co zbudował, zaczynało się rozsypywać. Telefony z zagranicy tylko pogarszały sprawę. Ambasadorowie dopytywali o stabilność władzy. Partnerzy polityczni z innych państw chcieli wiedzieć, czy Polska nadal jest przewidywalnym sojusznikiem, czy może dryfuje w stronę chaosu. Każdy taki sygnał wzmacniał presję na marszałka i sprawiał, że coraz więcej osób w jego otoczeniu zastanawiało się, czy warto z nim jeszcze wiązać przyszłość. W pewnym momencie drzwi do gabinetu uchyliły się i wszedł jego najbliższy doradca. Twarz miał zmęczoną, jakby i na nim ciężar ostatnich wydarzeń odcisnął swoje piętno. Przez chwilę nie mówił nic, jakby szukał właściwych słów, które mogłyby zmieścić się między lojalnością a brutalną prawdą. Powiedział w końcu, że grupa posłów złożyła oficjalny wniosek o jego odwołanie. Hołownia zamarł. Wiedział, że to może nadejść, ale kiedy słyszy się to na głos, wszystko staje się bardziej realne, namacalne, nieodwracalne. Doradca dodał, że głosowanie może odbyć się jeszcze tego samego dnia, a partie dotychczas z nim współpracujące nie zamierzały go bronić. Ci, którzy wczoraj jeszcze uśmiechali się w jego obecności, dziś milczeli albo unikali spojrzeń, co było gorsze niż otwarty atak. Upokorzenie nie przychodziło nagle. Spadało na niego etapami, każdy krok był coraz cięższy, każdy kolejny nagłówek coraz boleśniejszy. Gdy wyszedł z gabinetu i stanął na sejmowym korytarzu, reporterskie kamery natychmiast zwróciły się w jego kierunku. Wiedział, że każda zmarszczka na jego twarzy, każde zawahanie gestu stanie się symbolem tej porażki. Ruszył jednak naprzód, bo nie miał już wyboru. Nie mógł uciec, nie mógł zniknąć. Musiał dokończyć to, co zaczął, nawet jeśli koniec był już przesądzony. Sala plenarna była pełna. Posłowie zajęli miejsca, jakby czekali na spektakl, którego napisano scenariusz bez jego udziału. Kiedy wchodził, rozmowy ucichły. Poczuł na sobie setki spojrzeń, jedne współczujące, większość oceniająca. A wśród nich była też satysfakcja, czasem ledwo ukryta, czasem wręcz ostentacyjna. W polityce nikt nie pamięta wczorajszych zwycięstw. Liczy się tylko słabość, którą można wykorzystać dzisiaj.
Przewodniczący obrad odczytał wniosek bez emocji. Słowa padały spokojnie, lecz każde uderzało jak ciężar spadający na jego barki. Kiedy poproszono Hołownię o zabranie głosu, podszedł do mównicy powoli, świadomy, że to jego ostatnia szansa na pozostawienie po sobie cienia godności. Próbował mówić o odpowiedzialności, o potrzebie dialogu między instytucjami, o tym, że nie działał przeciwko państwu, lecz w trosce o demokrację. Jednak jego głos brzmiał słabo, a słowa odbijały się w pustkę. Każdy w tej sali już dawno podjął decyzję. Głosowanie trwało tylko chwilę. Tablica wyników rozświetliła się na czerwono i zielono, ale dominował jeden kolor, ten, który oznaczał jego polityczny koniec. Decyzja zapadła. Odwołano go. Niebo za oknami zdążyło się zasnuć chmurami, jakby cała sceneria wzięła udział w tym akcie upokorzenia. Kiedy opuszczał mównicę, nikt do niego nie podszedł. Nie było gratulacji za służbę, nie było klepnięć w ramię, nie było nawet zdawkowego uśmiechu. Tylko pustka, która rozciągała się przed nim jak zimny korytarz bez końca. Człowiek, który jeszcze niedawno wydawał się centralną figurą polskiej polityki, odchodził dzisiaj niezauważony, a może właśnie aż nazbyt zauważony. Tymczasem Pałac Prezydencki odbierał kolejne meldunki. Stabilność odzyskana, ustawa zabezpieczona, opinia publiczna uspokojona. Falkowski nie okazał triumfu. Zamiast tego podpisał ostatnie dokumenty i powiedział cicho, bardziej do siebie niż do kogokolwiek. Państwo musi mieć gospodarza, nie chłopca z marzeniami. Wiedział, że polityka to miejsce surowej odpowiedzialności, nie sceniczne studio, gdzie liczy się błysk i efektowny przekaz. Hołownia wracał do domu samochodem prowadzonym przez kierowcę, który pierwszy raz nie odważył się nawiązać rozmowy. Widok za szybą rozmazywał się jak mglista przyszłość, której nie potrafił sobie wyobrazić. Społeczeństwo znalazło innego bohatera dnia, a on stał się ostrzeżeniem dla tych, którzy myślą, że polityka to gra bez konsekwencji. Gdy wieczór zapadł, Warszawa wciąż żyła swoim rytmem. Ludzie w restauracjach śmiali się i dyskutowali o swoich sprawach, nie wiedząc, że człowiek, o którym mówiły dziś wszystkie media, przeżywa najbardziej gorzką noc w życiu. W końcu zrozumiał jedną bolesną prawdę. Władza nie jest dana na zawsze, a jej utrata boli tym bardziej, im szybciej przyszła. Kiedyś wierzył, że można zmienić kraj samą wiarą w dobre intencje. Teraz wiedział, że to za mało, że polityka nie wybacza naiwności.
Prezydent w tym czasie zamknął dokumenty w sejfie, zgasił światło w gabinecie i wyszedł korytarzem w ciszy. Nie było potrzeby mówić więcej. Przed krajem stawały nowe wyzwania, a on wiedział, że odtąd będzie je podejmował bez przeszkód. Jego przeciwnik sam usunął się z drogi, przegrywając nie w pojedynku idei, ale z własnym wyobrażeniem o potędze, której nie zdążył okiełznać. A noc, która zapadła nad Polską, była świadkiem politycznego końca jednego człowieka i umocnienia drugiego. Władza zmienia właścicieli, lecz nauki, jakie niesie, pozostają. I będą wracały zawsze wtedy, gdy komuś zamarzy się sprzeciw bez siły, walka bez strategii i polityka bez świadomości, że za każde słowo i za każdą decyzję kiedyś przychodzi rachunek.